W celu skonfigurowania programu do wysyłania wiadomości e-mail z dokumentami w PDF należy wejść w konfigurację. Następnie wybieramy konfigurację dotyczącą wiadomości e-mail i tutaj mamy do dyspozycji po prostu pola, które musimy wypełnić, czyli standardowy jakiś temat wiadomości, na przykład faktura VAT za dokonane zakupy. To jest oczywiście normalne pole edycyjne, więc możemy je sobie swobodnie wyedytować. Tutaj mamy taką opcję: dodaj do tematu wiadomości numer dokumentu przesyłanego jako załącznik, czyli jeżeli ta opcja będzie aktywna, to program podczas tworzenia treści wiadomości doda nam od razu na przykład faktura VAT za dokonane zakupy i numer tego dokumentu również tam będzie umieszczony w tej wiadomości. Tutaj możemy sobie zdefiniować dowolną treść, taką stałą, którą będziemy dołączali do wysyłanej wiadomości, no i konfiguracja naszej skrzynki, tak? Czyli nadawca, to jest pole tekstowe, tutaj prawidłowy adres e-mail, z którego wysyłamy, hasło do konta, serwer poczty wychodzącej, to już oczywiście w zależności od tego, gdzie jest konto, trzeba odpowiednio ten serwer sprawdzić, najlepiej u firmy hostingowej, która świadczy Państwu usługę właśnie serwera do wiadomości, do poczty, do wiadomości e-mail, więc ten parametr, on może przeróżnie wyglądać, więc tutaj w zależności od serwisu trzeba go po prostu poznać i tutaj wpisać. Tak samo jak numer portu, również najczęściej używany to jest 587, ale może on być też inny. Możemy tutaj również wpisać sobie tak zwany e-mail do wiadomości. To może być nawet ten sam e-mail, czyli my wysyłamy wiadomość z tego adresu, a na ten e-mail również dostaniemy tą samą wiadomość, co nasz klient. Będzie to forma takiej jakby skrzynki nadawczej, tak, w której będziemy mogli sprawdzić, że faktycznie ta wiadomość wtedy i wtedy wyszła. No i tutaj oczywiście tak samo w zależności od skrzynki, od wymagań firmy hostingowej, jeżeli poczta będzie wymagała, aby było bezpieczne połączenie SSL aktywne, to tę opcję sobie po prostu tutaj uaktywnimy. No i tego typu konfiguracja zakładamy, że będzie wykonana pomyślnie, prawidłowo. Wszystkie dane będą tutaj ustawione zgodnie. Jest wystarczająca do tego, aby wysłać fakturkę właśnie na przykład z listy, klikając dosłownie jeden tylko klawisz e-mail.